16 maja na gali w Inowrocławiu wrócisz na ring. To będzie twój pierwszy występ od czasu porażki z Łukaszem Maćcem i pierwszy występ od czasu zakończenia współpracy z grupą Conspol Babylon Promotion. Jak się zmieniło twoje bokserskie życie od tego czasu, bo no, minęło kilka miesięcy ładnych od walki z Łukaszem Maćcem. Czy cały czas pozostawałeś w treningu i jakie są dalsze plany?
Czyli wzmacniałem się od stycznia, zacząłem trenować, głównie wzmacniałem się fizycznie, kondycyjnie, z boksu miałem, praktycznie boksu nic nie miałem. Miała być jedna walka w kwietniu, zacząłem trochę trenować, ale w końcu okazało się, że będę boksował w maju, więc odpuściłem jeszcze miesiąc i teraz trenuję od 3 tygodni.
Będziesz boksował w kategorii półśredniej?
Tak, cały czas półśredniej.
Wracasz myślami do walki z Łukaszem Maćcem, czy już tego nie rozpamiętujesz?
Znaczy, no wiadomo, walka w ogóle nie poszła, nie wiem, czy byłem przetrenowany, czy coś. Zostawiam to, było, minęło i skupiam się na przyszłości.
Ja pamiętam rozmowy twoje, nie tylko z nami, ale też z innymi przed tą walką, kiedy mówiłeś, że żona wierci ci już dziurę w brzuchu, że jeśli przegrasz, to lepiej, żebyś dał sobie spokój z boksowaniem, skupił się na czym innym. Ale widzę, że podpisałeś nowy kontrakt, zatem jest nadzieja, że jeszcze nie zawiesisz rękawic na kołku.
No, są nowe perspektywy, mam bardzo fajne warunki tutaj dogadane z Mariuszem. Jeszcze miło mnie zaskoczył, bo przed podpisaniem kontraktu wszystkie kwoty podniósł praktycznie o 40%, także jeszcze lepiej dla mnie. No nic, tylko trenować, wiadomo. Ja teraz taką taktykę założyliśmy, że będę tak prowadzony jak zawodnik, który zaczyna boksować, prawda? Że nie to, że mam 7-2, od początku dwóch, trzech słabych rywali na początek, żeby się odbić, wejść w taki systematyczny trening i później w przyszłym roku już coś będziemy szukali gdzieś dalej.
No to z czego to wynika, że chcesz takich dwóch, trzech słabszych rywali? Przecież ty masz bardzo dużo walk amatorskich. No zawodowych też już kilka, z Rafałem Jackiewiczem chociażby, co było dla ciebie na pewno takim ciekawym doświadczeniem i dlaczego potrzebujesz takiego okresu?
Znaczy wiesz, w rok czasu miałem praktycznie jedną walkę, bo w zeszłym roku w kwietniu boksowałem z Dawidem Kwiatkowskim, później z Łukaszem Maćcem. Przed walką z Łukaszem trenowałem 3 miesiące, a tak pozostałe nic nie trenowałem, prawda? No to też muszę wejść, to nie o to chodzi. Ja myślałem, że 3 miesiące się przygotuję i będę w wspaniałej formie. Nie, nie da się tak, trzeba cały czas systematycznie trenować, żeby dojść do jakiejś formy i ją podwyższać, bo takie przygotowanie przed walką, no nie jestem na takim poziomie, nie potrafię boksować, że przygotuję się 3 miesiące i wygrywam z każdym.
W kategorii półśredniej w Polsce masz jakichś takich rywali, z którymi chciałbyś się zmierzyć? Nie wiem, może rewanż z Rafałem Jackiewiczem?
Czy nie, na razie nie myślę w ogóle o walkach z Polakami, bo już trochę ich miałem. Wystarczy, jest tylu zawodników na świecie, że wiadomo, jak są jakieś takie imprezy jak Polsat Boxing Night, można zaboksować, a tak jak teraz skupiam się na zawodnikach z zagranicy, wiadomo, inne style, trzeba też się rozwijać.
W razie potrzeby Konrad Dąbrowski, młody zawodnik, waga półśrednia, superlekka, powiedział, że bardzo chętnie z tobą zaboksuje.
No na razie mówię, ja nie wykluczam żadnych walk, na razie nie chcę z żadnymi Polakami, z Konradem się znamy bardzo dobrze, nie ma problemu, zobaczymy jak będzie. Na razie mówię, chcę 2-3 walki zrobić takie luźniejsze troszeczkę, zobaczymy, co będzie w przyszłym roku. Jeżeli już będę czuł się na siłach, mogę boksować z każdym, jeżeli nie, no to jeszcze poczekam.
Zmieniając temat, zdradziłeś nam tutaj, zanim włączyliśmy kamerę, że w czasach amatorskich pokonałeś Andrzeja Fonfarę. Jeszcze wtedy ważyliście niecałe 60 kg. Andrzej ostatnio zanotował życiowy sukces, znokautował Julio Cesara Chaveza Juniora. No i powiedz mi, jak pamiętasz Andrzeja z czasów amatorskich, kiedy on był takim szczupłym chłopaczkiem i dziś jak na niego patrzysz, to chyba sporo się zmieniło, co?
No zdecydowanie tak. Właśnie było tak, ja byłem zawsze wagę niżej, Andrzej był wagę wyżej na początku i we dwóch boksowaliśmy 3 razy, wygrałem, przegrałem i zremisowałem z nim. No bo nie mieliśmy nikogo w swojej wadze. Później Andrzej wyróżniał się w gronie juniorów, był mistrzem Polski, na mistrzostwach Europy był. Także był dobrym zawodnikiem. Powiem szczerze, że nie powiedziałbym, że dojdzie do takiego poziomu, ale super gratulacje dla niego, bardzo mu kibicuję, wytrwale ciężko trenuje, także naprawdę i czekam, aż zaraz zdobędzie mistrza świata.